Yo, siemano, witam bardzo serdecznie, moi drodzy, w pierwszym omówieniu kart z wejścia smoków. Wejście smoków to najnowszy oczywiście dodatek do Hearthstone'a. Widzimy tutaj ba- bardzo serdecznie, tam polecam popatrzeć, czy tam, nie, tam, a, tam. Tam jest logo, jakby ktoś nie widział. E, I mamy standardowo omówienie kart. W tym roku, w tym dodatku postanowiłem zrobić omówienie kart trochę inaczej niż zawsze. Mm, czyli będziemy omawiali sobie te karty na bieżąco. Jak coś będzie się pokazywało, pomijając te karty oczywiście, które będą w następnych odcinkach, które będą jakoś uporządkowane, to będę się starał na bieżąco to omawiać. W sensie, na przykład, tam nie wiem, w poniedziałek pojawiają się karty, rano we wtorek siadam, nagrywam omówienie kart e, i wrzucam od razu na YouTube'a omówienie kart z poprzedniego dnia. Czy mi to wyjdzie, czy nie, zobaczymy, ale się postaram tak na bieżąco to robić, a nie tam czekać i robić jakieś pakiety, żeby te karty miały wspólny sens i te, c, i, et cetera. Et, et cetera. Nie, nie, nie zapamiętam, jak to się mówi. W każdym razie, mm, słuchajcie, słuchajcie, dzisiaj będziemy mieli Rogala, trochę Galakronda oczywiście, bo to u Rogala, jeszcze jakiś tam neutralny, zobaczymy co. Dobra, na początku chwalmy Galakronda. Za jeden many daj stronnikowi jeden do ataku, inwokuj do Galakronda. Gdyby ktoś nie oglądał filmu z yy, Galakrondem, z inwokowaniem, z zapowiedzią dodatku, to tylko wyjaśnię, że inwokuj do Galakronda znaczy tyle, że używamy Hero Power Galakronda i z, yy, zwiększamy jego progres, tak jakby jeden z czterech, cztery to maksymalne, mm, maksymalna ilość inwokacji, a Hero Power Galakronda to daj losowego lakeja. Czyli yy, za jeden many mamy tak, jeden do ataku, czyli delikatny combat triczek. Dodatkowo mamy losowego lakeja, czyli tego tam, wiecie, sługusa. No i mamy jedną z czterech inwokacji do Galakronda. Karta do deku z Galakrondem wydaje się być, uwaga, uwaga, fanfary, średnia. Znaczy, karta jest dobra sama w sobie, natomiast problem jest taki, że u Rogala bardzo często nie ma zbyt wielu stronników. I kwestia tego, jak będzie wyglądał taki potencjalny deck z Galakrondem, czego ocenić przed wyjściem dodatku się nie da tak naprawdę. Jeżeli chodzi o omawianie kart po wyjściu dodatku, to już myślę, ten temat zamknęliśmy siedemset razy, nie trzeba go powtarzać. W każdym razie mm, osobiście uważam, że karta jest dobra ogólnie. Natomiast problem jest taki, że u Galakronda bardzo często Boże, u Galakronda, u Rogala bardzo często tych stronników nie ma na tyle, żeby ta karta miała sens. Ale jeżeli będzie deck, który będzie gdzieś tam opierał się o stronników, czy tych stronników będzie trochę, no to ta kar- karta oczywiście miejsce w takim galakrondowym decku znajdzie. No bo za jeden many dostanie ziomka za jeden, mimo wszystko, znaczy losowego, jasne. Natomiast y, ci, te sługusy są mocne e, i danie plus jeden do ataku jest całkiem spoko, a dodatkowo kombicie to oczywiście z Galakrondem i z tą całą mechaniką inwokacji jego. Więc y, karta jest dobra, ale u Rogala tak póki co średnio. Aczkolwiek to nie, też nie znaczy, że nie będzie żadnego deku, który który będzie się opierał, e, który będzie się opierał właśnie o mm, Galakronda i stronników i wtedy ta karta nam po prostu pogra. Więc karta taka z potencjałem na pewno. Ale też z drugiej strony nie jest oczywiście jakaś super mocna. Jeżeli chodzi o areny, to na tyle, na ile kojarzę, to chyba nie ma tych kart na arenach, więc nie ma co tutaj omawiać. E, kolejną kartą jest yy, czar do Rogala, również za jeden many, który odkrywa legendarnego miniona z innej klasy. No oczywiście kupa, no nie ma co ukrywać, nikt nie będzie wkładał tego do deku Constructed. Jest to karta, która jest fun to play, jest to karta, która daje losowego stronnika, ale jest to też karta, która raczej nie będzie grana. Chociaż jest teoretycznie Thief Rogue, tak? Więc teoretycznie takiego Thief Rogue'a, no ta karta tak na dobrą sprawę to pasuje. W końcu gramy tam kartę za dwa many, ukradnij dwie karty. Mm, gramy co za jeden many? No za jeden many na przykład jest ten cały piracik, jeden many, który kradnie z yy, klasy przeciwnika e, kartę, tylko że tam mamy jeszcze stronnika na stole, tutaj tego stronnika nie mamy, tam możemy dostać czar, tutaj możemy dostać tylko legendy, legendy w większości są kiepskie, więc większość tych kart jest kiepska, w związku z czym osobiście uważam, że mało prawdopodobne jest, żeby kto w Thief Rogue'u grało, ale nie wykluczam takiej możliwości. Jest to na pewno karta dobra dla osób, które zaczynają grać w Hearthstone, ponieważ jak coś takiego wydropią i włożą sobie do deku, to mogą mieć fun z odkrywania tych legend i to na pewno się sprawdzi jako taka rzecz. Do budżetowych deków też ewentualnie może być, chociaż nie wiem, w jakim budżetowym deku miałbym to grać i przyznam się szczerze, chyba w żadnym. Eee, ale tak, for fun dla nowych graczy na pewno jest to opcja. Na arenie jest to też oczywiście dobra karta, bo za jeden many mamy możliwość odkrycia potężnego stronnika, co na arenie potrafi zrobić robotę. Natomiast w Constructed to nie wydaje mi się, żeby ta karta była jakaś super, hiper dobra. Więc y, oceniałbym ją raczej jako kartę kiepską, ale na pewno przydatną dla nowych graczy. Znaczy może nie tyle co przydatną, co fajną a, i ciekawą do grania. W ogóle sorry, że tak ta karta wygląda, ale nie znalazłem innego obrazka. E, dalej mamy podobny czar do pierwszej karty, znaczy, bo, może podobny to nie, ale też czar do Galakronda. Zatrzymany, e, przypieczętowany los. Zadajemy trzy punkty obrażeń i inwokujemy do Galakronda, czyli zatrzymany zadajemy trzy punkty obrażeń do niezranionej postaci oraz robimy jedną z czterech inwokacji, plus dostajemy lakeja do ręki. Ehm, no i to wydaje się być też fajne. W porównaniu do Backstaba powiedziałbym, że Backstab jest o wiele mocniejszą i lepszą kartą, e, bo kosztuje zero, natomiast ta karta nie jest słaba. Ona zadaje trzy obrażenia. Ma jakiś tam drawback w postaci tego, że to musi być niezraniona postać, więc trochę ciężej jest to zagrać niż takie trzy damage po prostu. Ale dostajemy też z tego typa jeden losowy efekt, czyli tam jednego lakeja, no i dostajemy też ten boost do Galakronda, więc do deku z Galakrondem wydaje się być to karta, która będzie na sto procent rzucana. No, czy będzie deck z Galakrondem, to pogadamy sobie za chwilę. Ehm, natomiast do innych deków No nie wydaje mi się, żeby to jakoś super, hiper... Znaczy, nie no, do innych deków to na pewno nie będzie tego nie grał. Ale do deku z Galakrondem wydaje się być jak najbardziej trafionym wyborem. I jest to na pewno jedna z bardziej podstawowych kart do Galakronda, tak myślę. O, tak myślę, tak mi się wydaje. I to chyba tyle. Na arenie tego nie będzie, więc nie ma co omawiać. Kolejną kartą jest Przyczajona w cieniu. Za cztery many trzy na trzy, okrzyk bojowy, jeżeli udało ci się inwokować dwa razy, czyli tam do Galakronda zagra na przykład dwie, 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 dwie karcioszki, to daj, dodaj, dodaj trzy monety do twojej ręki. I co tutaj widzimy? Tutaj widzimy coś, co tak na dobrą sprawę jest trochę chore. Jeszcze to może nie tak bardzo. Druga karta, która działa na tej zasadzie, jest bardziej chora. Ale chodzi mi o to, że mamy Galakronda, mamy karty, które do niego współgrają i mamy karty, które współgrają z tym współgraniem. I te karty są dosyć mocne, no bo tutaj tak na dobrą sprawę, jeżeli udało wam się inwokować dwa razy, to za jeden many dostajecie typa trzy trzy, czyli całkiem spoko opcja. Plus trzeba pamiętać, że to Rogal i Rogal użytek z takich coinów też potrafi zrobić. Plus trzeba pamiętać o tym, że jest to sposób na przeniesienie many z jednej tury na drugą, czyli w czwartej turze zagrywamy to, w piątej mamy tak jakby osiem many. Więc już nawet tego Galakronda można zagrać w piątej turze. Więc karta moim zdaniem jest mocna. I moim zdaniem w każdym deku rogalowym, który będzie grał Galakronda, ta karta będzie grana. No bo dlaczego miałbyś tego nie grać? Eee, masz dodatkowe karty, które mogą triggerować jakieś efekty typu aukcjoner, e, czy kombinacje, plus masz możliwość przeniesienia many, plus masz jednostkę, no gdzieś tam w, w pewien sposób, jak sobie pomyślimy, za jeden many trzy na trzy, więc karta wydaje się być takim must have'em w Galakrondowym rogalu. Czy ona faktycznie będzie must have'em i czy ona faktycznie będzie grała, no to już jest inna kwestia, no tutaj ciężko jest, jest mi powiedzieć, ale mm, wydaje się, że raczej powinna grać. E, I to, co chciałem powiedzieć, to jest y, karta z tej kategorii, która mm, jak mieliśmy na przykład Ktuna, Ketuna, jakkolwiek by tego nie nazwać, to były, byli na przykład bliźniacy Ces, bli, bli, We, Weklor, C, bliźnia, bliźniacy, bliźniaczy cesarz, czy jak on się tam nazywał? Ta prowokacja cztery sześć za siedem, która jak Ketun miał chyba dziesięć, to mm, się rozmnażała, ale sama nie bufowała Ketuna. Tutaj mamy właśnie ten typ karty, który działa jak coś się stało temu Galakrondowi, natomiast sama tego Galakronda nie bufuje. E, I karta no na pewno jest dobra, to nie ma co ukrywać, że do Galakrondowego deku no to jest karta marzenie, nie? Nie będziemy się tutaj jakoś za specjalnie bawić. Znaczy, źle to powiedziałem, nie, nie, cofnijmy to zdanie, nie ma co ukrywać. Może nie tyle co nie ma co ukrywać, co moim zdaniem, nie ukrywam, ta karta do Galakrondowego deku jest bardzo dobra. No bo jednak no, po, potrafi naprawdę działać trochę. Te trzy monety mogą naprawdę sporo nam dać, więc dobra karta. Na arenie chyba tego nie będzie, więc whatever. E, kolejną kartą i zarazem pierwszą legendą w tym odcinku jest Woskoskrzydły za pięć many siedem na pięć smok, który na agonii wtasowuje świecę do deku, która po dobraniu przywraca włosko, woskoskrzydłowego na pole bitwy. I teraz tak, zacznijmy sobie od końca. Areny. Na arenie ta karta jest turbo dobra. Dlaczego? Dlatego, że jak ginie, to ma szansę na to, że w każdej turze wróci do gry. Za darmo, tak po prostu. Bo tą świe- świeczkę jak dostaniesz, to pewnie jest ten rodzaj karty, który zagrywa się przy dobraniu i dobierasz od razu następną kartę. Więc on po prostu, nie wiem, tam zagrywasz go, dajmy na to w turze numer pięć, w szóstej ginie, a, no i masz dwadzieścia kart w deku, czyli masz dwadzieścia, jedną dwudziestą szansę, że go zagrasz, że on wróci na stół. W kolejnej turze masz jedną dziewiętnastą, jedną osiemnastą, jedną siedemnastą i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc te szanse nie są jakieś super powalające, ale on, ale są. I to całkiem spore, tak jak sobie pomyślimy. I to policzymy. W związku z czym e, karta, która jest siedem pięć za pięć many, jest na arenie już sama sobie dobra. A to, że ona jeszcze może wrócić do gry, wydaje mi się turbo dobre, więc na arenie powiedziałbym, że to jest jedna z ciekawszych legend na pewno w tym momencie. No, jedna z ciekawszych legend w tym momencie, niech będzie tak. Natomiast na rankedach nie wiem, do czego kto by ktoś chciał włożyć. Oczywiście, znaczy, możemy sobie wyszczególnić trzy deki. Dek taki, który nie ma w ogóle żadnego związku z agonią, e, gdzie tego gościa wkładamy. Dek, który opiera się na agonii, gdzie tego gościa wkładamy. I dek pod tego gościa, że budujemy talię i gdzieś tam w tej talii są karty, które mają gdzieś tam coś tym, z tą agonią zrobić. To ostatnie o, o, oczywiście odpada. E, Nie ma co ukrywać, że budowanie talii wokół jednej karty, której jak nie dobierzemy, będziemy mieli lipę, jest bez sensu. Ale możemy zbudować karty, boże, talię wokół jednej karty, czyli wziąć tego woskoskrzydłego, umieścić go w deku razem z innymi agoniami i dorzucić do tego karty, które triggerują agonię. To już ma jak najbardziej sens i on do takiego Deathrattle Rogala po prostu będzie jak najbardziej pasował, bo to jest karta, jak macie tę całą fiolkę z Nekrium, czy jak to się tam nazywa, która triggeruje agonię dwa razy, to wtasowujecie sobie dwie świeczki do deku, które będą go wracały. I później każdy kolejny, za każdym razem jak on wróci do gry, to ta świeczka, znaczy dobieracie świeczkę, on wraca do gry, on znowu umiera i ta świeczka znowu trafia do deku, jeżeli dobrze to rozumiem. W związku z czym tych świeczek będziecie mieli naprawdę sporo. Znaczy może nie sporo, ale możecie mieć spory przemiał tego. A, i macie tą broń, która triggeruje agonię, która wtasowuje tą świeczkę. Macie tą fiolkę z Nekrium, która triggeruje agonię. E, nawet dwie i wtasowuje go i macie jego samego. Więc jak wtasujecie takie trzy kopie na przykład do deku, to to już jest całkiem słodko. No inną kwestią jest to, że trzeba to jeszcze faktycznie zrobić, co może być trudne, ale wydaje się, że jeżeli połączymy te karty, które triggerują agonię z innymi kartami, które mają agonię, no to to wychodzi nawet nam całkiem fajny deck, z takim na przykład N'Zothem dla przykładu. Więc W takim deku jak najbardziej go widzę, w deku stricte pod niego go w ogóle nie widzę, a w deku, w jakimkolwiek deku jako dorzutka też go nie widzę, bo granie takiej karty, która może mieć jakiś efekt, która nie ma tak naprawdę sensu w naszym deku, to jest yy, granie takiej karty to jest bezsensowne. Bo owszem, możecie powiedzieć, no ale przecież ja go zagram, on umrze i może mi wróci. Tak, ale możesz też zagrać kartę, która ma nieco większy impact na grę niż gościu siedem pięć, który po prostu ginie. I może wróci, a może w ogóle nie wróci. I nie jest to karta, która jest taka uniwersalna, że wkładacie ją do każdego deku, jaki, jaki można złożyć na rogalu, czy nawet do większości, czy nawet do części, bo no to jest trochę za mało, jednak chcecie, żeby te karty, które wkładacie do talii, coś e, robiły. Inną sprawą mogą być jakieś low rangi, albo dopiero jak to zaczyna, no wtedy jak najbardziej ta karta jest O P, bo tak na dobrą sprawę, gdzieś tam wiecie, już ona robi przede wszystkim taki dobry feeling dla takiego newbie playera, e, gdzie o, dostałem tego woskoskrzydłego, on zginął, o, znowu przy, o jak super, hiper fajnie, nie? Wygrałem, bo miałem go siedemnaście razy, o super. Więc dla takiego nowego gracza jest to na pewno rzecz fajna, ale do takiego competitive decku raczej się to nie nadaje, do decku z agoniami jak najbardziej się to nadaje i do decku pod niego się to absolutnie nie nadaje. Czyli nie ukrywam, że chodzi mi jeszcze myśl z tyłu głowy, że może jednak to się nadaje do każdego deku, ale nie chce mi się wierzyć, żeby ludzie to wkładali do każdego deku, bo szanse na dobranie tego są zbyt małe, żeby to miało sens, więc powiem, że myślałem o tym w tym momencie, myślę o tym, że to może jednak być błędna opinia, że to się nie nadaje do każdego deku, czy tam do większości deków, ale mimo tego, że to powiedziałem, to dalej nie uważam, żeby to się dodawało do większości deków, więc taki jest werdykt. Dobra, coś ciekawego, pan Galakrond the Nightmare. I teraz mały statement. Polskie karty, angielska karta. Polskie karty. Nigdy więcej nie próbuję robić kart po polsku. Wiem, że denerwuje was mój angielski, wiem, że wolicie karty po polsku, wiem, że te karty się pojawiają, ale jeszcze się nie zaczęły pojawiać, a już są problemy. Tutaj jest coś większego, tu jest coś mniejszego, tego się nie da ściągnąć, tutaj coś tam, tutaj coś tam, tutaj coś tam. Ja naprawdę nie jestem wielkim zwolennikiem denerwowania się, więc następnym razem nie będę nawet próbował polskich kart szukać, czy tam ściągać, czy znajdywać, bo zawsze, za każdym razem, jak to próbuję zrobić, nie wiem, trzeci czy czwarty raz, to zawsze się denerwuję, zawsze coś musi być nie tak, e, więc wolę po prostu jechać na tych angielskich, które mam na stronie, ściągam sobie elegancko i wszystko gra, więc przepraszam was bardzo, ale tak to niestety wychodzi na chwilę obecną. Dobra, wracając do pana Galakronda. Tutaj pojawia się pytanie, czy w ogóle, czy w ogóle opłaca się grać na rogalu na takim Galakrondzie, czy tam z takim Galakrondem.
Battlecry, dobierz kartę, kosztuje zero. Do tego, da, znaczy koszt siedem many, Battlecry, dobierz kartę kosztuje zero, dodatkowo pięć armora oraz dodatkowo zmiana Hero Power. W drugiej formie po podwójnej inwokacji to samo wszystko, tylko dobieramy dwie karty. W trzeciej formie to samo wszystko, tylko dobieramy cztery karty, one kosztują zero i dostajemy jeszcze dodatkowo broń pięć dwa, pięć armora oraz zmianę Hero Power na mm, jakiś tam Galakrond, Galaxo, Galakrond Guile, mm, który daje nam lakeja do ręki. Strzelam, że losowego. E, no i pojawia się pytanie, czy w związku z tym pana Galakronda złowieszczego będzie się opłacało grać, czy będzie to dobra karta, czy będzie to dobry pomysł. I tutaj powiem wam tak. Moim zdaniem, bo musimy sobie policzyć, ile ta karta jest warta. pięć armora to jest jeden, tak na dobrą sprawę, yy, many. Dwa, mm, dwa many to jest yy, Hero Power nowe. Takie jeden, dwa many, no powiedzmy, że dwa many, to już mamy trzy many. I dobranie karty jednej to jest, myślę, że cztery many, czyli jeden punkcik many po prostu. E, zmniejszenie kosztu mm, tej karty na zero, no to jest koszt tej karty tak naprawdę. Więc jeżeli dobierzemy coś za trzy, no to powiedzmy, że wychodzimy tak na zero z uśmieszkiem. Jak dobierzemy coś na cztery, no to wychodzimy na takie prawdziwe zero. Więc w sumie opłacalne. Jak y, mamy mm, dwie karty, jak dobieramy dwie karty, no to mamy jeden, dwa plus trzy. No bo karty, które dobierają dwie karty, to jest trzy, więc sześć many. Więc tam w tych dwóch kartach wystarczy, że dobierzemy zero i jeden i jesteśmy już na zero, a jak dobierzemy jeden i jeden, to jest, jesteśmy na plus, na, dajmy na to. W wersji yy, trzeciej, czyli w wersji tej, mamy jeden z Armora, dwa z Hero Power, draw czterech kart to jest powiedzmy sześć many, czyli mamy dziewięć many, plus broń to jest czternaście many, plus mm, zmniejszenie kosztów to jest koszt tych kart, które dobierzemy. No i teraz, jak już mamy czternaście many za siedem many, to wystarczy sobie dopracować, że dodatkowo jeszcze dochodzą nam tamte karty i może z tej many być dwadzieścia pięć. Czy to jest dobre? Nie. Znaczy tak, ale nie. Ogólnie to jest mega dobre. Gdybym wierzył w to, że wierzył, gdyby Hearthstone polegał na, powiedzmy, budowaniu przewagi w walce o stół, to to byłoby mega, hiper dobre. Naprawdę na wypasie. Problem natomiast leży w tym, że Hearthstone w tym momencie opiera się na kręceniu jak najdebilniejszych kombinacji kart, żeby stworzyć jak najlepszą synergię, która da wam pięć tryliardów many z trzech kart. Pytanie jest, czy Galakrond przebije tę synergię, bo Galakrond też jest synergią z innymi kartami, z tymi, które go inwokują.
On sam, plus te karty, które coś robią, jak on jest inwokowany na przykład dwa razy. E, to to jest wszystko synergia. I teraz, czy ta synergia przebije siłą inne synergie, które będą występować w grze? Odpowiedź brzmi, no, jakbyście nie zgadli, to nie wiem, no nie mam pojęcia, co będzie po wyjściu dodatku i co będzie grać. E, w każdym razie dążę do tego, żeby powiedzieć, że to wszystko, Galakrond plus te karty, które inwokują Galakronda, plus karty, które mają synergię z inwokowaniem, jest naprawdę dobre i jest naprawdę potężne. Sam Galakrond w trzeciej formie, który dobiera cztery karty z deku, które kosztują zero, które można od razu zagrać, daje wam broń, leczy was za pięć, zmienia wam Hero Power. To jest mega, mega dużo. I w starym Hearthstone powiedziałbym, że to jest w cholerę dużo. Nawet jak był Sekret Rogal. Yy, Paladyn, przepraszam. Ale w nowym Hearthstone'ie, który opiera się na głupkowatych synergiach pod tytułem zagram siedemnaście razy N'Zotha. Albo wskrzeszę Mass Resurrection Vargota, który wskrzesi, który wskrzesi, który wskrzesi i tak dalej, i tak dalej. To nie jestem pewien, czy to jest tak dużo. Tym bardziej, że, że trzeba wziąć pod uwagę, że Rogal jest raczej klasą, która nie gra drogich kart zbyt wielu. I dobranie karty, które kosztują jeden, dwa, trzy many z tego Hero Power, no nie jest to naszym marzeniem, nie? Chcemy jednak dobierać karty, które tam kosztują powiedzmy te pięć many, a tych kart Rogal aż tak dużo nie gra. No to prawda, można oczywiście je grać, żeby nam Galakrond nie dobierał chociażby. Więc ogólnie ma to wszystko sens i jest to wszystko dobre i te karty, które są do Galakronda, też są dobre i to wszystko zdaje, zdaje egzamin, to bym to za wcześnie powiedziane. E, zapowiada się, zapowiada się naprawdę dobrze, ale czy to będzie dobre? Tego nie wiem i tego się tak naprawdę przekonamy po wyjściu dodatku. I możecie mówić co chcecie, możecie mówić, ale po co robisz omówienie kart, skoro nie mówisz, czy to uważasz za, to za dobre, czy za niedobre. Ale ciężko jest uważać coś, uwa-, ciężko jest uważać, czy coś jest dobre, jak nie wiecie, co was spotka. Tak samo jakbyście wzięli samochód. Macie na przykład jakiś stuningowany samochód, nie? Który ma pięćset koni, trzy sekundy do setki. I teraz powiedzcie, czy to jest dobry samochód wyścigowy? To zależy, bo jeżeli pojedziecie na wyścig, nie wiem, na drag race, czyli prosto, to może być dobry. Jak pojedziecie na rajd, to może być niedobry. E, zależy od konkurencji. Czy konkurencja ma samochody, które mają tysiąc pięćset koni, czy które mają trzysta koni. Wszystko zależy od tego, co jest wokół was, a nie tylko od samego tego samochodu. I podobnie jest z tym. To jest okej, to robi wrażenie. Natomiast czy to jest o na tyle okej, żeby zmieścić się w tą metę, która będzie po wyjściu dodatku, no to tego nikt nie jest w stanie przewidzieć. No nikt wam nie stworzy w głowie obrazu tego, jak będzie meta wyglądać, no bo tak to wygląda. E, więc ja mogę powiedzieć tyle. Uważam, że ten zestaw kart, zestaw Galakronda, czy tam zestaw z Galakrondem, jest naprawdę mocny i potężny. Ale czy to będzie grane, czy nie, no to zależy od tego, w jakiej mecie będziemy znajdowali się po wyjściu Galakronda. Ee, po wyjściu Galakronda, po wyjściu tego dodatku. Jeżeli nie będzie super, hiper dużo możliwości zbudowania jakichś super, hiper kosmicznych synergii, Grane na sto procent. Jeżeli będzie meta, w której cudawianki się dzieją na kiju, piętnaście razy z rzędu szaman potrafi zbudować sobie stół i rękę, no to raczej już nie bardzo bym powiedział, że to będzie dawać radę. Też trzeba pamiętać o tym, że za cztery miesiące czy tam za pięć będzie e, przejście roków, e, w sensie rok smoka zmieni się w coś tam innego, trzy dodatki wypadną, no i wtedy, wtedy, wtedy ta karta może być już w innej całkiem sytuacji. Więc karta sama w sobie jest dobra, a czy będzie grana, zależy od mety. Badum! Omówiłem. Satrowar, czyli nowy neutralny demon, bo to nie jest demon do Warlocka, to, że jest fioletowe, fioletowy on, to nie znaczy, że to jest, że to jest do Warlocka. To jest demon, który jest neutralny i który dostaniemy za Virtual Ticket i chyba tylko za to, a wersję normalną można skraftować? Czy wypada? Nie pamiętam. Mniejsza z tym. Słaba karta, ogólnie słaba, nie ma co tutaj za bardzo rozważać mm, tego, czy karta jest dobra, czy niedobra. Podstawowy zarzut, za dziewięć man dostajemy pięć pięć kreaturę, którą możemy zagrać, tak żeby miało to ręce i nogi w momencie, w którym mamy coś na stole. Jak nie trudno się domyślić, biorąc pod uwagę, że kosztuje dziewięć many, to wiele rzeczy nie jesteśmy w stanie zagrać razem z nim. Więc coś musimy zagrać w turze A, a w turze B, czy tam do tury B to musi przeżyć i my musimy mieć yy, możliwość zagrania jego. Bo poza tym, że musimy mieć kreatury, to jeszcze przeciwnik musi nas nie zabijać na przykład, no bo wtedy tak trochę lipa grać go. Więc jest to karta bardzo wymagająca, bardzo sytuacyjna i raczej karta, która się nie nadaje do grania. Ponieważ fajnie, że dostaniecie gościa na stół, fajnie, że dostaniecie gościa do ręki, fajnie, że dostaniecie e, gościa do deku, ale to wszystko to jest za mało, żeby wrzucić to do deku i powiedzieć łopania, ale to listę. E, jest to oczywiście opcja na areny. Na arenie jest super świetną kartą, bo ma pięć pięć statystyki, draw, e, plus wystawienie jakiejś tam kreatury. Na arenie te kreatury aż tak szybko nie giną i tak dalej, i tak dalej. I na arenie jest naprawdę mega opcją, polecam, ale do rankedów ta karta się po prostu nie nadaje, bo nie ma Nie ma też sensu tak na dobrą sprawę grać tej karty, a po drugie mm, ciężko będzie ją zagrać. Bo możecie sobie pomyśleć, o kury, Yserę se skupił. Tylko tak, musisz zagrać Yserę, musisz mieć czas, żeby zagrać Yserę. Czyli przeciwnik nie może mieć takiej przewagi, że grozi ci na przykład lethal. Yy, I musisz zabijać kreatury. Więc musisz zagrać tą Yserę, to jest jeden warunek. Ta Ysera musi przeżyć, to jest drugi warunek. Trzeci warunek to w kolejnej turze również musisz mieć czas na to, żeby zagrać tego gościa, bo przeciwnik cię nie zabija i możesz sobie pozwolić na tak naprawdę skipnięcie tury, żeby stworzyć drugą Yserę na stole, dorzucić jego, dorzucić e, Yserę do ręki, dorzucić Yserę do, do, do deku. To wszystko fajnie wygląda, ale w praktyce to jest dużo warunków, które muszą zostać spełnione, żeby to miało sens. A te duże a karty z dużą liczbą warunków nie są za specjalnie dobrze przyjmowane w tej grze. Więc moim zdaniem karta raczej średnia, aczkolwiek też nie ukrywam, że wydaje mi się, że w jakiejś kontroli może to pograć. Przynajmniej na początku, raczej nie podejrzewałbym, że długo to będzie grało, ale gdzieś tam na początku faktycznie istnieje szansa, że ta karta w jakimś tam deku się jednym czy drugim znajdzie. Ale szczerze, szczerze wątpię, żeby na dłuższą metę to się sprawdzało. I to tyle.
Moi drodzy, dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie, zapraszam do subskrybowania kanału, lajkowania i komentowania pod spodem, e, a ja się żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku. Ciao!